Hola, ¿cómo estáis? Na dzisiejszych zajęciach dowiecie się o tym, jak liczyć od zera do stu. Zapraszam, zaczynamy! Chyba nie muszę Wam mówić, jak ważne jest e, poznanie liczebników, choćby od zera do stu, odległości, ceny, godziny, daty. Do wszystkich tych rzeczy potrzebujemy znać liczebniki. Więc zaczynajmy. Zaczynamy od zera. Cero, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. I popatrzcie, teraz przejdziemy do takiej małej grupki liczebników, którą charakteryzuje to, że wszystkie będą kończyły się na C albo S, jak wolicie, czyli na C E. Są to liczebniki od jedenastu do piętnastu. Once, doce, trece, catorce, quince. Z kolei teraz liczebniki od szesnastu do dziewiętnastu będą tak tworzone, jakbyś mówił dziesięć i sześć, dziesięć i siedem, dziesięć i osiem i tak dalej, i tak dalej. Więc popatrzcie, dziesięć i sześć to by było diez i seis. Natomiast szesnaście to dieciséis. Pisane łącznie, nie ma tam Z, Z zamienia się na C, parę drobnych, e, zachodzi tam parę drobnych zmian, ale wymawia się tak samo, jakby to było diez i seis. Więc szesnaście to dieciséis, później diecisiete, dieciocho, diecinueve i wreszcie dwadzieścia, czyli veinte. Równe dwadzieścia kończy się na e, czyli veinte, natomiast dwadzieścia coś to już jest zawsze veinte, veintiuno, veintidós, veintitrés, veinticuatro, veinticinco, veintiséis, veintisiete, veintiocho, veintinueve. Od trzydziestu jest bardzo łatwo, ponieważ teraz będziecie wymieniać konkretne dziesiątki i do nich dodawać jednostki po spójniku. Popatrzcie, jak to działa w przypadku treinta, czyli trzydzieści. Treinta y uno, treinta y dos, treinta y tres, treinta y cuatro, treinta y cinco, treinta y seis, treinta y siete, treinta y ocho, treinta y nueve, Cuarenta. Kolejnych dziesiątek nie będę Wam mówił ze wszystkimi opcjami, z każdymi, z każdą opcją jednostkową. E, popatrzcie tylko na przykładowe liczebniki z każdej kolejnej dziesiątki aż do stu. Cuarenta y cuatro, cincuenta y uno, sesenta y ocho, setenta y dos, ochenta y tres, noventa y nueve, cien. A teraz czas na ćwiczenia. Jeżeli potrzebujesz więcej czasu niż ja Ci dam, to po prostu przystopuj filmik i jedziemy dalej. Diecisiete, veintitrés, noventa y ocho, setenta y dos, treinta y cuatro, cincuenta y cinco, quince. Brawo, bardzo mi się podobało, jak pracowałeś podczas dzisiejszej lekcji. Pracowałeś bądź pracowałaś. Jeżeli podoba Ci się ten filmik, to pamiętaj o subskrypcji kanału. Można też pisać komentarze, w których zaproponujesz to, co chciałabyś zobaczyć na tym kanale. A oprócz tego zapraszam Cię w opisie do filmu. Są gotowe linki i możesz jeszcze bardziej wytrenować sobie znajomość hiszpańskich liczebników. Hasta luego!